Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam w czerwcu. Horoskop na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zacznę zatem od znaku, który w czerwcu się rozpocznie, czyli od znaku raka. Jaki to będzie miesiąc dla raków? Jako wyznacznik mamy kartę Księżyca. Oj, oj, oj. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, <clears throat> to to, że karta Księżyc, patronem tego sektora czwartego w kosmogramach jest właśnie Księżyc. Karta również patronująca rakom, więc będą ważne sprawy, powiedziałabym, domowe. Jednocześnie, jeśli chodzi o karty Lenormand, jest, Księżyc jest kartą bardzo, bardzo pozytywną. Oznacza sukces, powodzenie, powodzenie w sferze materialnej, uczuciowej. To karta bardzo silnie związana z podświadomością, zatem, drogie raki, zwracajcie uwagę na to, na swoją intuicję. <clears throat> Karta związana jest z zawodami typu aktor, aktorka, teatr, szeroko rozumiany teatr, operetka, zdrowie, a tutaj przydałby się odpoczynek w karcie Księżyca. Jeśli miałabym mówić o cechach osoby, która może stanąć tutaj na, na Waszej drodze, to jest osoba uduchowiona, osoba może być artystą, nawet ktoś, kto zajmuje się ezoteryką, zatem dziękuję za wysłuchanie horoskopu. Na pewno osoba innowacyjna, na pewno robiąca wrażenie. Ok, natomiast jeśli chodzi o kształty osoby, to jest to osoba o takich okrąglutkich kształtach. No dobrze, to tytułem wstępu. Wyzwaniem dla raków będzie praca, praca, praca. Wykonywanie tych samych czynności. A może wcale nie będziecie mieć na to ochotę, czyli praca wiąże się z taką rutyną, a Wy bardziej chcielibyście pójść w stronę właśnie tak, takiego artyzmu duchowego. No, tu mogą być prace artystyczne jakieś, które będą wyzwanie dla niektórych raków. Proszę, karta Słońca. Podstawa. As mieczy. Dziesiątka kielichów. Do przeszłości ósemka mieczy. Król denarów.
Pustelnik to Wasza karta. Księżyc po raz kolejny z otoczenia, tym razem tarotowy księżyc. Dziesiątka mieczy i rada dla Was. Dwójka mieczy. Słuchajcie, przede wszystkim tak, no, patrząc na to czytanie, to mamy, to mamy asa mieczy mówiących o nowościach, czyli bazujecie na tym, że, że chcecie czegoś nowego, tak? Że chcecie odcięcia się od struktur, od osób, od sytuacji. A jednocześnie tutaj mamy dwie dziesiątki, dziesiątka kielichów, dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy. Chcecie, ale się boicie. Chcecie porzucić w dziesiątce mieczy niefajne sytuacje, dolegliwe. Dla niektórych mogą być to sytuacje związane z cierpieniem. Natomiast z drugiej strony boicie się. Tak już być może raki przywykły do tego, że wszystko się nie układa tak, jak być powinno, albo mm, związane jest z jakimś bólem, płaczem, no niefajnymi emocjami. I z jednej strony to już jakby trwa tak długo, że chciałby rak się od tego odciąć, bo bazuje na asie mieczy, prawda? Nie dość, koniec, już nie chcę. Natomiast tu będzie taka obawa u raka. No dobrze, czy czeka mnie lepsza przyszłość? Co dobrego mnie czeka? Jak się odnajdę w tym nowym schemacie? Bardzo do dziesiątki mieczy pasuje tutaj, słuchajcie, ósemka, prawda? Ósemka mieczy. Osoba zamknięta, jak w, te, w tym słoiku. I, I w tej dziesiątce, ja myślę, że tutaj ten, kto trzyma ten słoik i nim potrząsa, to jest właśnie ktoś z, opisywany przez dziesiątkę mieczy. Ktoś lub coś, tak? No bo to nie tylko osoba osobie jakieś tam krzywdy robi, natomiast często też tkwienie w jakichś dziwnych sytuacjach męczących również powoduje dyskomfort. Ale tu szczęśliwie ta ósemka mieczy jest pokazana jako odchodząca do przeszłości, czyli te bariery, przeszkody, często nawet wydumane. Tu bym powiedziała, drogie raki, e, część z tych niefajnych sytuacji, które obrazuje dziesiątka mieczy, wynika z waszej podświadomości, czyli jakby Wyobrażacie sobie problem, który de facto nie istnieje. Może zbyt bardzo eskalujecie negatywną sytuację, która tak naprawdę wcale negatywna nie jest. Czyli jakby tu dokładacie sobie jeszcze na własne plecy, mimo że sytuacja jest niełatwa. Pocieszające jest to, że nic gorszego tutaj się już nie stanie. Więc dla wszystkich tych, którzy noszą się właśnie z zamiarem wyzwolenia z jakichś ciężkich przeżyć, toksycznych sytuacji, żałoby, problemów medycznych, tak, może tu też o to chodzić, to czerwiec przyniesie wyzwolenie. Karta Słońca to jest to, co Wam pomaga. Pozytywna energia, wreszcie zielone światło w tunelu, wreszcie możliwość ruchu do przodu, wreszcie możliwość uzyskania satysfakcji emocjonalnej i korzystania z niej, czerpania pełnymi garściami. Rada jest taka dla Was, nie, nie udawaj, nie udawaj, że nie widzisz. Nie przemilcz, powiedz wprost, zauważ. Zwerbalizuj to, co widzisz, opisz, określ, wypowiedz się. Nie, nie zamykaj oczu, nie udawaj, że Ciebie to nie dotyczy, bo inaczej, drogie raki, będziecie tkwić właśnie w energii dziesiątki mieczy, prawda? Jest też zauważalne coś takiego, że czujecie się osamotnieni w pustelniku. Tylko teraz pytanie, czy Wy na własne życzenie się odcinacie i, i, i sobie fundujecie tę samotność, czy jesteście do tego przymuszeni? Ja bym powiedziała, że na własne życzenie trochę. Um, mę- <coughs> męczyć Was może <coughs> ten księżyc z otoczenia, który póki co jeszcze nie daje pewnej, pełnej jasności sytuacji. Sprawa może dotyczyć na przykład Waszego partnera, bo mamy tu króla denarów, lub ogólnie osoby koziorożec, byk, panna. Może dotyczyć e, Waszego szefa, prawda? Jest się w jednej pracy, dokuczają tam różne sprawy, szef się nie może zdecydować, nie może wyjaśnić, tak, pewnych kwestii, to Was irytuje. No i tak, decyzja, no siedzieć tu i, i, i jeszcze się męczyć, czy może już odciąć się od tego e, i, i ruszyć, tak, dalej do przodu. Możliwe, że dla niektórych raków ważna będzie praca, tematy ogólnie związane z pracą, bo mamy tu ósemkę denarów, praca na, na stały etat, praca Praca taka, no, nie na czarno, prawda? Więc wszystkie te problemy i, i niejasności mogą tej pracy dotyczyć. Więc zamiast sobie stwarzać, nie wiem, swoje takie poglądy typu nie, ja się do tego nie nadaję, nie, ja się tego nie nauczę, nie, bo to nie dla mnie. Czyli stwarzanie sobie samemu jeszcze dodatkowych przeciwności. To ta energia musi odejść do przeszłości. Macie szansę w czerwcu uzyskać stabilizację finansową, e, uczuciową, emocjonalną i nie fundujcie sobie na swoje własne życzenie dalszych przykrych rzeczy, prawda? Bądźcie, drogie raki, śmiałe. Odważnie wypowiadajcie swoje zdanie, określajcie swoje, swoje potrzeby. Nie udawajcie, że ich nie ma. Tak? Rada jest taka, nie udawaj, że czegoś nie ma. Jeśli jest potrzeba, nie ignoruj tejże potrzeby. Zauważ, wypowiedz się, określ. I chyba tyle. Bardzo fajny to może być miesiąc, kochani. Naprawdę, bardzo, bardzo fajny. E, wiele zależy od Was w tym, w tym cały, w tych, w tej całej sprawie. Obojętnie jaka to sprawa jest, ale kluczem jest tutaj nie stwarzanie sobie dodatkowych problemów, wyjście na prostą, odetchnięcie z ulgą i świadomość, że gorzej nie będzie, a wręcz lepiej. Dziękuję bardzo, kochane raki, i zapraszam w lipcu.